Yo, siemanko, z tej strony Vito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
Jesteśmy dzisiaj w Roblox Adopt Me, a to dlatego, ponieważ dzisiaj jest Prima Aprilis i wprowadzili tutaj kilka epickich rzeczy, które dzisiaj sobie sprawdzimy. Jeżeli taki filmik wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, macie szansę wygrać paczkę z VitoShopu i wpadajcie na vitoshop kropka p l po nowe epickie rzeczy i zobaczcie, co tutaj jest. Mają takie narysowane koty brzydkie.
dwa D Kitty.
Tak, takie brzydkie.
Wszyscy to mają.
Ale patrzcie, jak wygląda Adoption Center. Jest narysowany normalnie na jakiejś kartce.
Ale, ale płaski!
No, mówię, jest dwa D.
O jacie!
Narysowany przez jakieś dziecko. Ej, można tu wejść.
O, ale fajne!
<laughs> Wow, dobra, ej, idziemy po pety w takim razie, bo tutaj musi być gdzieś ten kod w dwa D i musimy go zdobyć, słuchajcie. Okej, słuchajcie, już wszystko wiemy. Tu jest gościu narysowany. Zobaczcie, też jest w dwa D taki. Ej, Burt się nazywa i z nim rozmawiamy. Tylko że go nie widać, bo tu jest tyle ludzi po prostu.
Oh my god! Ja nic nie widzę.
Dobra. I teraz z nim rozmawiamy, słuchajcie, i powinniśmy dostać y, takiego kota w dwa D.
Faktycznie. Jest. O jacie.
Gdzie już go mam? Mam go! Zobaczcie, idę stąd, uciekam, to jest za dużo ludzi.
Dobra, gadam z nim, gadam z nim.
Jest! Patrzcie na mojego kota! To on się będzie nazywał Phoebe, słuchajcie.
Nie, ja Phoebe mam.
Ja go nazywam.
Ja mam Phoebe.
Jak go nazwać w ogóle?
Ja mam Phoebe. Ja, ja to ja będę miała.
Ej, nie da się, jak go nazwać?
Aha, aha. Nie ma, jak się na niego kliknie, a jak się weźmie na przykład pet, o.
Nie ma. Ej, on można na nim latać, what? <laughs>
Właśnie widzę coś na F i R.
To jest epickie w ogóle, tak, możemy latać i możemy jeździć na nim.
Dobra.
Right?
F.
No i normalnie mogę jeździć <laughs> na Phoebe jeżdżę, ale patrzę, jak to wygląda.
Hej.
Przecież to jest mega troll w ogóle.
Fly. Wow!
Zobacz, Bella, gdzie ty jesteś?
Ja mam Fipcie.
Tak wygląda mój... Ja mam Fibcie.
Ty masz Fibi, ja mam Fipcie.
Ja mam Phoebe.
<laughs>
Dobra, ale ten Adoption Center jest nieźle tutaj e, zrobiony, słuchajcie, właśnie w dwa D narysowany. No i mamy kota naszego w dwa D, epicki jest, słuchajcie, bo faktycznie można na nim jeździć i latać. Ciekawe, czy jakieś triki umie robić.
Może.
Uwaga. Sit.
Cześć, to ja.
Patrz, usiadł. No ja widzę, że to ty.
To. Serio? On jest głodny, daj mu jeść, a nie.
Dobra, trik. E, joyful.
Stop right.
A faktycznie jest hungry.
No, jest hungry.
Chodź tu. No, nie mogę.
Mm.
Ej, co on robi?
Dam mu kanapkę.
<laughs> Stój, Phoebe. Chodź tu do mnie.
Ty moja je!
<laughs>
Kanapkę na ziemi.
Tak, a mój?
No je. O, tam leży.
Też zjadło. Dobra, patrzcie, jak on zjada kanapkę, jak ona zjada. Ja cię kręcę, ale epic to jest, słuchajcie.
Najedzona?
No i mamy takiego trollowego kota trochę, można powiedzieć, słuchajcie. Dobra, jedziemy na, na tym kocie. Robimy wyścigi, Bella.
Umiesz skakać?
Robimy wyścigi, dawaj tutaj ze mną.
Ty, mój kot skacze.
Dawaj, jedziemy na wyścigi.
Dobra, gdzie ona jest?
Zgubiłaś.
Ty, czekaj, bo ona już... Przestań już skakać, przestań, przestań.
<laughs> Zgubiłaś kota.
Już, już latamy, kocie.
Chodź.
Ty, ona nie może przestać skakać, uspokój się!
Bella, dawaj, co ty z nim zrobiłaś? Zepsułaś kota swojego.
Koniec trików już! Koniec!
Bella, zepsułaś kota.
Patrz, ona ciągle będzie teraz skakała.
<laughs> Bella, zepsułaś kota.
Oh my god. Kocie!
Weź go, weź go w plecaku.
Pick up. Dobra.
<laughs> No, wzięłaś go na ręce, no i dobra.
Tak, musiałam go uspokoić.
<laughs> Dobra, dawaj, jedziemy, chodź.
Dobra, okej, chwila.
Na naszych epickich kotach.
<laughs>
Dobra, jedziemy i tutaj zrobimy wyścigi, bo to jest taki tor, więc wymyślimy jakiś tor i zrobimy wyścigi i kto wygra, ten dostanie yy, figę z makiem.
Mhm. Co?
<laughs> Pasuje?
Ja już widzę ten tor!
Ej, jaką furę tu ktoś ma!
Jak ty w ostatnim momencie powiesz prawo, w lewo i nie wiadomo co.
To jakiś Range Rover jest. Hmm. Nie, robimy tor, chodź tutaj.
Aha, dobra, dobra. Chwila.
Patrz, pokażę ci, jak będzie wyglądał tor.
Dobra, pokaż, żebyś później nie oszukiwał.
Teraz tak, jedziemy, tu jest, tu jest meta ogólnie, nie, czekaj, muszę zobaczyć, gdzie jest meta.
Nie? Sam nie wiesz.
E, tu jest meta ogólnie, pod huśtawkami i tu będzie koniec wtedy, jak ostatnio przebiegniemy.
No.
A tu zaczynamy, biegniemy, musimy skoczyć na te trzy, trzy, trzy trampoliny.
Tak. No, co dalej?
Dobra, i biegniemy dalej wtedy.
No.
I tu mamy taki slalom.
A widzę, widzę. Okej.
Siu, i później tutaj przechodzimy.
W środku. Dobra.
Później tu przeskakujemy.
Okej.
Tak, yy, później na huśtawkę wskakujemy.
Na huśtawkę? Dobrze.
I później biegniemy tu i mamy koniec.
I koniec. Okej.
A jeszcze rura jest tam. Ale dobra, to już nie będziemy zjeżdżać.
A tu będzie start.
Dobra, tu jest start.
To czekaj, drop.
Dobra.
Okej.
Dawaj, siadaj.
Ja right mam robić, okej.
Dobra, no. Trzy, dwa, jeden, go!
Dwa. Go! No odsuń mnie!
Uuu, wyścigi, wyścigi.
No dziewczyna mnie wzięła, zablokowała.
No i dobrze.
O, ma... Ojejku.
Jak ty tu wypadłaś tak daleko? Oszukałaś!
No pewnie chciała... Jak to się nie zmieszczę z nią!
Bella oszuka... Posuń się, ja wjeżdżam!
Ja idę na górę.
<laughs> Jak na górę?
No bo ona jakaś większa!
Nie! Nie, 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 nie!
Nie zrobiłeś huśtawki!
Zrobiłem, jestem!
Nie zrobiłeś tej huśtawki!
Ej, mój kot zniknął! Dlaczego? Co się stało? Jeszcze raz!
Zwykłej!
Jeszcze raz! Zepsułaś wyścigi.
<laughs> Koniec!
Dawaj jeszcze raz.
Nie, ja już zrobiłam.
Ej, bo ja wsiadam, niech bierze któraś na ręce, nie wiem dlaczego. <laughs> Jeszcze raz, wyścigi, chodź tu.
Hej.
No zostaw mnie w spokoju!
Ale ty nie umiesz przegrywać.
No pa... Jak ja mam grać, jak ona mnie cały czas bierze na ręce?
A czemu ona w ogóle cię może brać na ręce? Bo po prostu jesteś dzieckiem?
Ja jej to zaraz zablokuję.
Nie, nie da się chyba, ja nie wiem.
<laughs>
No dobra.
Idziemy, wyścigi znowu.
Mhm.
Trzy, dwa, jeden, start.
Go! Eee, no.
Jak mnie teraz ona nie złapie na ręce, to ja wygram.
Mój kot się wywalił.
Ty się wywaliłaś właśnie.
Przecież ja już raz człowieku wygrał, wygrałam.
Wywaliłaś mnie teraz ty!
Co? Jak mnie tam człowieku nie ma? O, ja do rury nie wejdę, bo mój kot jest za duży.
Ej, no to nie, to oszukałaś.
No pewnie chciałbyś.
Chodź tu. A, huśtawkę zapomniałem.
<laughs> No o tym mówiłam właśnie, że zapomniałeś to zrobić wtedy.
<laughs> Nie, nie, jest pierwszy!
Jak ja tu dobrze stoję!
<laughs> Ale oszustwo. Nie graliśmy, o figę z makiem dostaniesz, o.
Dostaniesz ty pikę z makiem zaraz.
Ty dostaniesz. Dobra, to teraz kto pierwszy na zjeżdżalni?
A gdzie ty jesteś?
Jak ja nie mogę wskoczyć na nią. <laughs> Kto pierwszy na zjeżdżalni będzie i kto pierwszy zjedzie na dół.
Której zjeżdżalni?
Tu jest taka duża rura.
Ja po prostu nie mam siły do ciebie, no nie?
O, jest pierwszy! Wygrałem. <laughs> Wygrałem, dobra, teraz latamy na nich.
Przegrałeś, ja z tobą się nie bawiłam.
Dobra, teraz wyścigi lotnicze robimy.
Chodź, pokażę ci tor.
Nie ma tu żadnego toru.
Ja wymyślę, chodź.
No właśnie wiem, że ty wymyślisz.
Dawaj, dawaj.
Fly! Gdzie mam?
Lecimy, o, tu dookoła jeziorka. I, o, dobra, już widzę. Tu będzie meta. Tu pod tą, pod tym e, mostem.
Gdzie? No, mostem. No.
Tak.
To lecimy.
I co tu jest w ogóle?
Nie było nas tam.
Uuu.
Uuu.
Dobra. Tu jest meta i stąd lecimy dookoła ogólnie.
Gdzie dookoła?
Trzy, dwa, jeden, dookoła rzeki.
A, dobra, niech ci będzie.
Go! Lecimy. Woohoo! I pod mostem, pod mostem!
Nie, w ostatniej chwili mi to człowieku gadasz i już powinieneś dostać figę z makiem właśnie.
Pod mostem! To, ale to jest logiczne, że pod mostem! <laughs>
Nie, to nie jest logiczne, ja z tobą nie gram.
Jest logiczne, lecimy. Chyba wygra.
Mówiłam, że będzie tak, że w ostatniej chwili będziesz gadał swoje te...
<laughs> Gdzie ty?
Yy, te swoje.
Gdzie ty? Ej, ty lecisz górą! Ty oszukujesz!
Ty oszukujesz. Ty się nie nadajesz do gry, człowieku.
Ej, pod mostem jest meta! Trzy, dwa, jeden, jest!
Ja z tobą nie gram i ja nie...
Wygrałem!
Ja nie uznaję tego wyścigu.
<laughs> Ty, dawaj, wejdziemy tu pod ten most. Ja nawet nie wiedziałem, że tu coś jest takiego.
E, nigdzie nie idę.
Chodź. <gasps> Wow. To jest jakaś jaskinia.
Hmm. I zostań tam na wieki.
I co tutaj możemy zrobić? Są jakieś kryształy.
No jest jakaś pani do rozmowy.
I pani jest tutaj.
Ja z nią gadam, bo ty nie umiesz.
A ja tu... Aha.
Mamy jakiegoś cave'a.
I co?
E, piedestał jakiś.
Co?
Mm, I duchy są tutaj też.
No ja to ja idę stąd. Jak są duchy, to ja nie chcę.
A, bo się boisz, okej.
Tak. Ja idę do domu swojego.
Okay. Jakieś magiczne prace.
To ja nie chcę tego.
I coś jest straszne i coś świecące.
Ja idę do swojego domu.
Więc y, elo.
Chodź tutaj, kocie. Muszę pokazać ko- dla kota mój nowy, jego nowy dom.
Dobra.
Ej, nie można nim latać w wodzie.
No dziwne!
W ogóle przestał latać mój kot.
No. A gdzie mam swój dom?
Fly. Dobra, lecimy!
Yy, ne, ne, ne.
Lecimy do... Ale epicki jest ten dwa D kod, słuchajcie, mega, mega kozacki. Nie wiem, czy coś jeszcze jest tutaj w tym update'cie, yy, czy tylko ten kod. Jeżeli wy wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Okej, słuchajcie, jesteśmy w domu. Bella mówi, że śmiesznie śpi ten kot, więc idziemy go położyć do spania.
<laughs>
Tylko nie wiem, gdzie ja miałem tutaj właśnie...
Chyba w tym różowym?
Gdzie ja miałem tutaj... O nie, tu miałem, dobra.
O jest, dobra. A to jest dla psa.
Stop right. Dobrze.
No dobrze.
Sleep. dwa D Kitty. Patrzcie, jak śpi.
O, i co? Śpi.
<laughs> Przecież on się wywalił do góry nogami, jak to wygląda?
<laughs> Do góry nogami. I zaraz wstanie i będzie sobie śmiesznie kicał, czy coś.
Dobra, a czekajcie, ja go wezmę jeszcze. Pick up.
No.
Ja go dam tutaj do spania.
To nie musisz pick up.
O.
Aha.
No i ekstra.
Trochę wystaje.
<laughs> Trochę mu wystaje głowa.
Pa, i jaki jest zadowolony?
O, jaki zadowolony kica.
Jeszcze kasę dostałeś.
Ej, ja go nie mogę nosić na rękach w ogóle.
To ja nie wiem, jak ty to robisz.
No nie mogę, bo jestem za mały chyba.
Kocie.
Stop right. A ja mogę tu spać?
Chodź tu, kocie.
A ja też mogę tu spać.
Okej, dobra.
<laughs> Dobra.
O, mój się jeszcze napił wody.
I do basenu!
Jest cudownie.
Woohoo!
Nie wolno z kotem do basenu.
Mój lubi do basenu. Tylko że nie mogę teraz wypłynąć z niego.
Człowieku. A czemu ja tu wsiadłam?
Chodź, kocie.
Kocie, a ty nie chcesz się umyć czy coś?
Dobra. Jeszcze jednego trika musisz zrobić, uwaga.
Dobra.
Trik.
Chodź, kocie.
I zrobisz trik dwa.
Trik. Sit.
I co on zrobił?
O, i siedzi, patrz.
Dobra i...
Czemu ci ludzie mi wchodzą do domu?
O Jezu, co on zrobił? Patrz! Oj, shower need!
Aha.
Dobra, chodź.
O, shower need!
Co on zrobił? W ogóle jak śmierdzi, patrzcie na to.
Ja też chcę shower need.
Idę go umyć szybko.
Że...
Ale śmieszny ten kot.
Ej, przecież ja nie mam dziecka.
Dobra, stop.
Mój kot jest dzieckiem.
Take dwa D kitty. O, patrzcie, jak się kąpie.
dwa D Kitty.
<laughs> Kąpie się kot w wannie normalnie.
Jest brudny. Chodź, idziemy do wanny.
Ekstra.
Czy gdzieś.
<laughs>
Ja nie mam wanny, ja mam tylko prysznic.
To do prysznica go.
dwa D Kitty, myję się.
Mój się wykąpał. W wannie.
No i dobra.
No i ekstra, patrzcie, jaki czyściutki.
Siedem kaski dostanę.
Ło, jakie serduszko mi dał.
Dobra. O ja cię, co ty gadasz?
I zadowolony.
Ja też chcę takie. O ja też mam!
No. Ekstra. Słuchajcie, jeżeli taki filmik wam się spodobał z tego kotka, to zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l, ja wam się dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na moim kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!